Zawsze zaczynam od ustawienia prowadnic, czyli prawy klawisz na linijkę, ustawienia linijki, prowadnice, wzorce. Następnie przy drukowych materiałach zawsze biorę sobie obszar na spad, krawędzie strony oraz marginesy jednocentymetrowe. I tak właśnie to wygląda. Klikam przyciągaj do prowadnic. Można rozpocząć pracę. W tym celu wybieram narzędzia, następnie skrypty. W poprzednich wersjach Corela to były makra. Wybieram skrypty, następnie ponownie skrypty i tutaj z boku pojawiają mi się. Wybieram wśród nich Calendar Wizard, rozwijam, następnie jeszcze raz Wizard i tutaj pojawia mi się opcja Create Calendar, którą wybieram. I teraz wyświetlił mi się, jak Państwo mogą zobaczyć, kreator kalendarzy. Mam tutaj różne opcje, które mogę wykorzystać, żeby ten kalendarz dostosować do swoich potrzeb. Na przykład tutaj wyświetla mi się rok, ustawię dwa tysiące dwudziesty trzeci. Teraz miesiące, zaznaczony jest tylko styczeń. Jeżeli kliknę All, zaznaczą mi się wszystkie, ponieważ chciałabym, żeby na jednej stronie znalazły się wszystkie miesiące.